Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Żelazny i witam was mega serdecznie w kolejnym odcinku serii 100 widzów buduje. Dokładnie dzisiaj wraz z tymi 100 widzami, których właśnie teraz wypuszczam z klatki, zbudujemy sobie ogromne dwa albo nawet więcej rollercoasterów na tych dwóch pięknych polach. Mamy przygotowaną mapę 200 na 200, którą właśnie podzieliłem, tak jak widzicie, na dwie części, na część czerwoną oraz na część niebieską. No i na tej części właśnie nasi widzowie dzielą się na dwie drużyny, które będą ze sobą rywalizować i budować dwa właściwie ogromne parki, nie parki rozrywki, sorki, no dwa wielkie rollercoastery, czyli na przykład jakiegoś hyperiona, jakąś zadrę, cokolwiek chcecie, możecie budować. Mam nadzieję, że będzie to całkiem ciekawie. Przypominam, że macie 15 minut na budowę, a wy ludziska, jeśli nas jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to koniecznie właśnie teraz, ponieważ dobijamy do 100 tysięcy. No i pamiętajcie również, możecie zostawić łapeczkę w górę, ponieważ również mam nadzieję, że pod tym odcinkiem dobijemy ich koło 500, byłoby serio bardzo miło, więc łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie, jaki może być temat kolejnego odcinka. Z tego co widzę, jest już równo, także włączam stoper 3, 2, 1, start! 15 minut na budowę dwóch ogromnych rollercoasterów w Minecrafcie. Pamiętajcie, mogą być drewniane, mogą być stalowe, jakich tylkokolwiek chcecie. Może być to jakiś z Energylandii, jaki tam chcecie. Wiecie co, tylko chciałbym, żeby to nie było takie najprostsze, żeby to nie były takie najprostsze tory po prostu postawione. Fajnie, jeśli byście zrobili coś ciekawego w stylu jakiś podpór, wiecie, jakieś kurde bele drewniane rzeczy. No po prostu, żeby to nie było najprostsze, jak się tylko da. Widzę, że tutaj powstaje już kilka tych rollercoasterów. No dobra, no chciałem, żeby był jeden, no ale umówmy się, że w tym odcinku wyjątkowo może być ich kilka, a nie tylko i wyłącznie jeden. Tu powstaje chyba jakiś drewniany rollercoaster. No i po tej stronie u czerwonych widzę, że również się dużo dzieje, między innymi jakieś parkingi powstają, o tym również pamiętajcie swoją drogą, żeby to były jakieś wejścia, żeby tu były jakieś kolejki, żeby były jakieś pamiątki. No wiecie, no jak się idzie do rollercoastera, to się tam najczęściej na rollercoasterach robią się zdjęcia, no i potem można sobie wywołać, właściwie kupić wywołane zdjęcie z tego rollercoastera, więc o tym również możecie pomyśleć, to również możecie zrobić, to jest serio fajna sprawa. O, tu powstaje coś mega fajnego z tego co widzę, serio, podpory tutaj się zapowiadają mega kozacko. Kto to buduje, powiedzcie mi? Bartix, ej, serio, zapowiada się fajnie, tak samo jak te podpory tutaj zapowiadają się fajnie, budowane przez Mrocznego. Może ja też sobie swój rollercoasterek zbuduję swoją drogą. Wiecie co, też sobie to zrobię. Myślę, że u czerwonych, albo swój nie, bo jakby, kurde, nie będziemy robić 50 rollercoasterów naraz, więc ja może pomogę komuś z was go robić. To ja może tutaj porobię jakieś, kurde bele, wsporniki, co nie? Nie wsporniki, jak to się nazywa. Podpory tego rollercoasterka porobimy. Dobra, to w takim razie, ziomeczku, pozwól, że ja ci tutaj pomogę. Jakbyśmy zrobili coś takiego, żeby to się tak <laughs> rozkraczało, Jezus, co ja w ogóle gadam. Żeby one się tak delikatnie rozkraczały. No dobra, niech będzie rozkraczały, bo nie mam innego pomysłu na słowo. Aż do tego miejsca i na dole jakiś taki beton, w który to jest wszystko włożone, wiecie, tak coś takiego, żeby tutaj było, żeby wyglądało to dosyć solidnie. Okej. I po tej stronie to samo. No i proszę bardzo, piękne podpory w rollercoasterku. W ogóle on jest strasznie masywny z tego co widzę, naprawdę szeroki. Wow! I tutaj jakieś górki straszne powstają, matko boska, tu się ktoś pozabija normalnie, no ale no dobra, no. Nazwiemy to jako rollercoaster śmierci, dokładnie. Jejku, ile ich tu powstaje, masakra, to jest normalnie kraina rollercoasterów, normalnie, masakra. Widzę, że takich drewnianych stricte rollercoasterów tutaj nigdzie nie ma, więc ja proponuję, że jak tutaj ktoś już tworzy jakiś W sensie z drewna tutaj te podporki, to fajnie jakbyście zrobili tutaj również jakby wzięli tutaj płoty dębowe i zrobili tu jakieś podpory, żeby wiesz, żeby on nie wisiał w powietrzu, bo jednak rollercoastery, nie wiem czy wiecie, ale zazwyczaj w powietrzu nie wiszą. Nie mamy jeszcze aż takiej nowoczesnej technologii, aby rollercoastery mogły wisieć w powietrzu, więc najlepiej zrobić choćby coś takiego, no choćby najprostsze takie rzeczy, żeby no po prostu, no wiecie, żeby nie wisiał w tym powietrzu. Mam nadzieję, że nie będziesz tam zły, że ci pomagam, że będziesz szczęśliwy, bo kurde, pomogę ci w pracy i zdążysz więcej rzeczy zrobić, ale co prawda z tego co widzę, ten rollercoaster naprawdę będzie ekstremalny. Tu normalnie kraina rollercoasterów, ja bym chciał, żeby w jakimś miejscu było tyle rollercoasterów, ile w tym miejscu. Spójrzcie, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, 10 w jednym miejscu, one się wszystkie krzyżują. Jejku, jakie to byłoby piękne, jakby coś takiego powstało w prawdziwym świecie. No właściwie w Energylandii też mamy dużą liczbę rollercoasterów, więc ja myślę, że normalnie budujemy drugą Energylandię, tak szczerze mówiąc. Tutaj powstaje Hyperion z tego co widzę, naprawdę, spójrzcie, 1 do 1, tu jest wjazd i to jakby taki zjazd, to nie mam pojęcia co to jest, chyba jakiś rollercoaster w tunelu z tego co widzę. Wow, w jakimś wielkim smoku, czy to jakiś dragon, albo co, a to jest żaba chyba, czy smok, nie mam pojęcia co to jest. Ja swoją drogą, wy ludziska, jeśli nas jeszcze nie subskrybujecie, pamiętajcie, zróbcie to właśnie teraz, ponieważ dobijamy do 100 tysięcy subskrypcji, brakuje nam bardzo niewiele, więc subskrybujcie, serio byłoby nam mega, mega i jeszcze raz mega miło. Jeśli do końca tego roku dobijemy 100 tysięcy, no bo taki jest nasz cel, ciężko będzie, ale jest możliwość taka, że się uda. Wow, tutaj jakieś wielkie pętle powstają, a to jest jakiś rollercoaster w kształcie dinozaura. Tego się to kompletnie nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Czy ktoś podejmie się w ogóle zadanie, żeby je wszystkie policzyć? To jest mega ciężkie, ile ich jest? Ja myślę, tak kompletnie szczerze, że ich tutaj chyba jest około 50, serio. Co to jest w ogóle? To jest pociąg. <laughs> Czemu ty to budujesz pociąg, Iron? Zabytek. Ale zabytek w sensie rollercoastery tak nie wyglądają, Iron, tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs> No ale no dobra, no. Mamy tu jakiś zabytkowy rollercoaster, no. Jakiś parowy, zabytkowy rollercoaster to... Pierwsze widzę. Swoją drogą, jeśli ktoś ogląda nas teraz na odcineczku, to pamiętajcie, że te odcinki nagrywamy na live'ach, także jeśli chcielibyście, kurde bele, uczestniczyć właśnie w tym odcinku, w nagrywaniu takiego odcineczka, to wbijajcie koniecznie na live'ika, live'iki są codziennie, niekoniecznie z tego, no ale ogólnie live'iki są codziennie koło godziny 20, 19, więc bądźcie koniecznie codziennie, zostawcie dzwoneczek, to na pewno was to nie ominie. Co to jest w ogóle jakiś rollercoaster ze skocznią normalnie? Wow! Zawsze chciałem, żeby taki istniał naprawdę. Wiem, że to jest praktycznie niemożliwe, żeby coś takiego powstało. Jeszcze muszę przejechać, ziomeczku, dawaj, idziesz pierwszy czy ja pierwszy? Dobra, mogę ja pierwszy? Dzięki ci wielkie. Idę pierwszy, sprawdzimy to, jak to wygląda. Woohoo! Faktycznie! Ale genialne! Spójrzcie na to, F5 kliknąłem, gdzie się wychodzi stąd? Gdzie to się wychodzi? Tędy się wychodzi. Spójrzcie na to normalnie, skacze się tutaj, kurde, góreczkę. Nie właściwie, jak skacze się tutaj przez dziurę. To jest genialne po prostu, wow. I zostało wam jeszcze tylko i wyłącznie 46 sekund, ludziska, posłuchajcie. 46 sekund i wyłączam możliwość budowania. Ostatnie 10 sekund, posłuchajcie. 10, 3, 2, 1. O, jest właśnie dźwięk mojego pięknego minutnika. Proszę bardzo, 15 minut minęło, sprawdzamy, co wy tutaj ciekawego pobudowaliście. Widzę, że powstało tutaj serio ogromna ilość rollercoasterów. Między innymi mamy u drużyny czerwonej jakieś chyba hyperiona, u drużyny niebieskiej mamy jakieś bardziej ekstremalne, choć nie tak samo ekstremalne rollercoastery. Choć na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że u drużyny czerwonej są one troszeczkę wyższe, a u drużyny niebieskich jest ich troszeczkę więcej. Aczkolwiek to się wszystko może zmienić. Sprawdźmy sobie, co wy tutaj pobudowaliście. Także zaczniemy sobie może standardowo od drużyny niebieskiej, choć nie standardowo, bo teraz zaczynamy od tych, raz od tych, ale tym razem od drużyny niebieskich, u których widzę, że mamy jakiś pierwszy niebieski rollercoaster z wagonikami, z jakąś stacją w namiocie w ogóle. Wow, całkiem spoko pomysł, to mi się akurat podoba, tylko śmieszne jest to, że ten rollercoaster kończy swój bieg, właściwie bieg, czy tam jazdę na jakiejś wielkiej poduszce, czy jakiejś w ścianie normalnie, nie mam pojęcia, wydaje mi się, że to jest trochę niebezpieczne. Tu mamy jakieś kasy, proszę bardzo, kasa jedna, kasa druga, tu jakaś poczekalnia pewnie, całkiem fajnie ogarnięte, nieupoważniony wstęp wzbroniony. Ja tu wejdę, co tutaj jest, co tutaj ciekawego jest, powiedzcie mi. Brawo, znaleźć drabinę techniczną. Okej, tu pewnie są jakieś kasy, zaplecze, tak dokładnie, dobrze myślałem. No i obok pewnie mamy jakąś kolejną budkę z kasami, dokładnie, wejście robione przez Jastarka. Jastarku, powiedz mi, co tutaj mamy. Mamy tutaj kasy po tej stronie, okej. Park nie odpowiada za zgubione dzieci, <laughs> ojejku, o co chodzi, Matko Boska. No i po drugiej stronie mamy tutaj sklep z pamiątkami zrobiony przez Fasti, Fasti i Łukasza. I w środku nic nie mamy z tego, co widzę, ale ogólnie no całkiem spoczko, że jest tutaj jakiś fajny sklepik z zabawkami, nawet punkt widokowy zrobiony do góry. Wow! Pomyśleliście no tak, nawet o takich rzeczach, to mi się akurat bardzo podoba. Hard Coaster by Fasti Fasti, nawet tutaj jest rollercoaster, to może się nie przejedziemy swoją drogą. Wezmę sobie wagonik szybko, proszę bardzo, wagonik, idziemy sobie pięknie tym rollercoasterem, zobaczymy, co tam na dole jest. Jejku, on tak jakoś dziwnie jedzie, chyba tylko w jedną stronę. O nie, dobra, dobra, tam zwalnia na końcu. Trzeba kurde uważać, no ale no dobra, w takim razie idziemy sobie tym pięknym rollercoasterkiem. Trochę wolny jest, szczerze mówiąc, no ale jest. I pewnie na dole, ojej, czy on tutaj skacze? Czy on tutaj skacze, czy mi się dobrze wydaje? Tak, on tutaj skacze chyba. Miał skakać, znaczy utknął tak właściwie. LOL! Jak ja tu utknąłem, matko boska. Dobra, wiecie co, ja stąd uciekam w takim razie, bo to jest niebezpieczne, co tutaj się dzieje, ale jakbym go zepchnął, to wjedzie na tor. Uuu, idealnie wyliczone, superancko. Idziemy w takim razie dalej. Dalej nam się szło do jakiegoś kolejnego rollercoastera. Stąd się chyba wychodziło, z tej kasy biletowej, która była w tym miejscu. Nie, gdzie była ta kasa? Tu była tam kasa. To gdzie to się wychodziło? Tam było jakieś wyjście, co nie? Chyba dobrze mi się wydawało. Czekajcie. Tu się wychodziło dokładnie i tu się szło do jakiegoś rollercoastera. Także idziemy sobie tędy do rollercoasterka, który jest w tym miejscu. A więc co to jest za rollercoaster? Wydaje mi się, że to jest jakiś rollercoaster przedstawiający jakąś walkę żywiołów albo coś w tym stylu. Może my sobie nie będziemy nim jechać, bo jakbyśmy się każdy mieli przejechać, to trwałoby to zbyt długo, ale popatrzymy sobie, jak on tutaj jeździ. On wypada z torów, ludzie! Co tu się dzieje? Patrzcie na to! Kurde, jak go sobie puścimy, to on tu wylatuje z torów. Przecież ja nie wiem, czy to jest bezpieczne, a jednak nie. Ej, jednak nie wyleciał, sekundkę, sprawdzimy to jeszcze raz, bo jak wypuściłem tutaj wcześniej, to wyleciał z torów, to może my tu, może jak my jesteśmy w środku, to wylatuje, jak my jesteśmy na zewnątrz, to nie wylatuje. Lol, tak też może być, szczerze mówiąc, sprawdzę sobie to jeszcze raz. Uwaga, i tym razem nie, tym razem też wyleciał. To niebezpieczny rollercoaster w takim razie, kurde bele, nie zgadzam się, nie pozwalam mu na Na odpalenie takiego czegoś, bo on jest bardzo niebezpieczny. Obok jest jeszcze jakiś niebieski, no i tutaj z tyłu mamy jakiś wielki, czarny rollercoaster, jakiś mega ekstremalny z tego co widzę. Patrzcie na te zjazdy 90 stopni, na te wielkie pętle, które tutaj mamy. Normalnie zabawa pewnie, kurde, na 100%, dokładnie. A dalej z tego co widzę, mamy tutaj jakiś taki rollercoasterek, którym możemy się zresztą przejechać, więc się przejedźmy, szczerze mówiąc. A co nam tam szkodzi, szczerze mówiąc, ten chyba nie jest jakiś mega długi, więc nim przejedziemy. Jedziemy sobie do góry, z tego co widzę jest bardzo szybki, jakieś tunele po drodze. Okej, jedziemy dalej, skręcamy sobie i chyba wjeżdżamy na maksymalną wysokość zaraz, dokładnie, to jest chyba jego maksymalna wysokość i teraz zjeżdżamy kolejnymi tunelami. No. Kolejnymi tunelami, no tak, <laughs> to dobra, no jasne. Dobra, jedziemy sobie dalej, nie, tutaj są jakieś dziwne, ojejku, szczerze mówiąc wolę tutaj raczej nie jechać, bo wydaje mi się, że jest dosyć niebezpieczny. Tu jakieś kurde pierścienie śmierci i wjeżdżamy w jakiegoś zombiaka zaraz normalnie, wow! I to jeśli chodzi o ten rollercoasterek, to prawie chyba tyle, więc dojedziemy sobie do końca, do stacji, proszę bardzo, no i tak ono to wygląda, całkiem fajny w ogóle, bardzo fajnie przemyślany, budowany przez Madzie, Pikachu, z, oj, bardzo dużo osób, patrzę sobie na wszystkie ich niki, bardzo fajnie go ogarnęliście, bardzo mi się podoba. Dobra, idziemy dalej, tutaj mamy jakiś rollercoaster stylizowany na End, chyba z tego co widzę, tutaj pewnie jakiś drewniany, tu jakiś mega ekstremalny, z tego co widzę, chyba najwyższy z tych wszystkich od drużyny niebieskich, aczkolwiek czerwoni mają troszeczkę wyższy, zaraz sobie tam pójdziemy. Dalej mamy tutaj kolejne jakieś drewniane, właściwie tylko taką pętlę, którą się tutaj zatacza, tutaj pewnie jakaś kolejka, którą się idzie aż dokąd? Do sklepiku, o, czyli tu mamy sklepik z pamiątkami, możemy kupić pamiątkowe sztabki żelaza, o, to mi się bardzo podoba. Tutaj sklepik jakoś z flagą polską, co to jest za sklepik, powiedzcie mi. Nie mam podłogi, bo nie mogłem zbudować więżek, nie możecie, macie to zablokowane. Sklep z pamiątkami, okej, i co to za pamiątki możemy kupić? Pewnie jakieś zdjęcia z rollercoasteru, pewnie jakieś roślinki? No okej, to również roślinki możemy kupić, no i tyle, okej, całkiem fajny sklepik, tutaj oczywiście parkinżek, no i ten rollercoaster, o którym wcześniej wspominałem, bardzo fajnie ogarniany, w ogóle ogromny, patrzcie, tutaj się zaczyna od tego momentu i jedzie tędy, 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 chyba jeden z większych w ogóle, jakie tutaj powstały. Szkoda, że tutaj się nie kończy, nie kończy się tak właściwie, czyli tutaj jedzie i tutaj się kończy, okej, tutaj jakiś taki mały, aczkolwiek bardzo ciekawy, tu jest pewnie stacja, na której się wchodzi do naszych pięknych wagoników, których niestety nie ma. Wjeżdżamy na górę, zjeżdżamy i tutaj, wow, bardzo ekstremalne pętle normalnie, tego bym się bał, szczerze mówiąc, wolałbym, jejku, nie wiem, czy bym przeżył na nim, ale wydaje mi się, że całkiem spoko jest. Oj, tutaj na dole takie jakieś ostre zakręty, no powiem wam, że dosyć niebezpiecznie. Dalej coś jeszcze tutaj ciekawego mamy, tutaj jest jakiś wielki zielony właściwie rollercoaster, znowu bym pomylił, w kształcie węża, wow! Czy to jest wężocoaster? Wykonał HMB, kolejka mega wąż. A, mega wąż, patrzcie na to, kurde bele, wielka kolejka w kształcie mega węża 9. Jajcie, co tutaj się dzieje? Tutaj pewnie jakiś taras widokowy, z tego co widzę, budował Zeno i inni gracze, a co to jest, powiedzcie mi? Nie, to jest, a, to jest taki rollercoaster bez torów ogarnięty, taki jakieś bardziej ślizgawka chyba, tutaj się siada, zobaczcie, w ogóle fajny patent na Na wagonik i się zjeżdża aż na sam dół. Całkiem fajny patent, bardzo mi się to podoba i wydaje mi się, że jeśli chodzi o rollercoastery tutaj, przynajmniej te większe, to byłoby to już chyba na tyle, jeśli chodzi o tą drużynę. Tutaj jest jeszcze jakiś drewniany, okej, chociaż nieskończony. No i jeszcze, właściwie nie, jeszcze przez Irona PD budowana jakaś kurde bele, co to jest właściwie, powiedzcie mi. Stary pociąg zbudowany przez Iron PD, nie dotykać, ale temat to były kolejki górskie, a nie koleje, kurde, koleje, wiecie, normalne koleje. No dobra, Iron PD, jak chcesz, to możesz tak zostawić, a my idziemy w takim razie do drużyny czerwonych. Pamiętajcie w ogóle, żeby na końcu tego odcineczka ocenić, która drużyna według was by lepiej zbudowała, ale to na końcu, jak zobaczymy obie, właściwie obie prace, tak, prace obu drużyn, która drużyna według was wygrała, musicie mi koniecznie napisać, aczkolwiek tutaj jeszcze chyba mamy jakieś zabrakło miejsca, kasa biletowa, a tu mamy jeszcze kasę biletową, to całkiem fajnie, zaplecze, wiem, beznadziejne, nie, całkiem spoczko, dobra, więc chodzimy sobie oficjalnie do drużyny czerwonej. Czerwona drużyna tutaj zbudowała jakiś rollercoaster, który przelatuje normalnie pomiędzy jedną a drugą drużynę, tego nie będę oceniał, bo mieliśmy się podzielić na drużyny. Tutaj mamy pewnie jakieś sklepy z pamiątkami, jakieś loterie i tak dalej. Tak, kup bilecik, zdjęcie 15 zł, to i tak tanio budował Panisz, okej. Po drugiej stronie mamy wejście, bilety, bilet 10 zł budował Panisz, okej. I w tym miejscu powinna być mapa, ale niestety jej nie ma, bo się coś zepsuło, bo chyba, o nie, coś się zepsuło, nie wiem, to jest jakiś bug chyba, lol, nie mam pojęcia, o co chodzi. Tutaj nie wiem, co tak właściwie jest, szczerze mówiąc, więc wejdziemy sobie od tej strony, bo pewnie oficjalne wejście jest gdzieś od tej strony. Przy okazji mamy jeszcze pamiątki od 5 do 10 zł, możemy kupić sobie jakieś wagoniki pamiątkowe i tory pamiątkowe, ojejku, torów pamiątkowych to jeszcze nie widziałem, żeby można było kupić. No i idziemy jakimś pięknym, żółtym rollercoasterem normalnie. Żółty przypomina mi, jeśli chodzi o rollercoaster na przykład z Energylandii, to żółty wygląda jak, czy był w Energylandii jakiś żółty rollercoaster? Chyba nie, szczerze mówiąc, aczkolwiek może się mylę, więc napiszcie koniecznie, czy w Energylandii jest jakiś żółty rollercoaster. Jeśli tak, to może tego jakieś porównamy. Całkiem duży ogólnie, rozbudowany i nawet jeszcze tutaj wieża na maksymalną wysokość, matko boska, a nie, tutaj to jest inny rollercoaster, tak właściwie, który się tutaj z nim wymija. Też całkiem fajny ten taki koniec. To jest koniec, koniec, a gdzie jest początek, powiedzcie mi? Gdzie jest początek? Tu jest chyba początek. Start, dobra, to pojedziemy sobie startem, przejdziemy, zobaczymy, co tutaj mamy. W takim razie jedziemy na maksymalnie, jedziemy na samą górę, okej, i zaraz pewnie będziemy zjeżdżać, proszę bardzo, i zjeżdżamy, uhu! Ale emocje normalnie, kurde, to mi się podoba i wiedziałem, że temat rollercoastery to będzie świetny temat, tym bardziej, że zbudujecie genialne prace. Dobra, to był taki bardzo ekstremalny rollercoasterek. Tutaj mamy pewnie jakieś miejsca, w których możemy odebrać zdjęcia, kolejka dla dzieci, okej, zdjęcia możemy sobie tutaj odebrać. No i tutaj mamy jakiś taki mały rollercoasterek dla dzieci, aczkolwiek widzę, że jest bardzo wolny, choć ojejku, strasznie wolny jest, no ale no dobra, dzieci się pewnie będą cieszyć, bo o nie, taki wolny, jejku, ekstremalny, patrzcie na to! Widzieliście, co on tutaj zjeżdża? On zjeżdża i od razu jedzie pod górę, wow, da się tutaj wypaść normalnie, to jednak ekstremalne, jednak nie takie dla dzieci, powiedziałbym bardziej dla rodzin może niech będzie dla rodzin. Tu oczywiście kolejne pamiąteczki, sklep pod żelaznym żelazem, pod żelaznym żelaznym, nie jeść przed skorzystaniem z kolejki, no to może się źle skończyć, serio. Minecraft Sakos, zapraszam, okej, tu możemy sobie kupić pewnie jakieś jedzonko, żelazo w żelkach i tak dalej, typowe jedzonko w parkach rozrywki, tutaj pewnie sklepik z pamiątkami kolejny, no i jeszcze tutaj jakiś budował Kacperny, zbanowany, jakiś gość zbanowany, okej, tu jest jakiś taki ciemny rollercoaster normalnie, bardziej Bardziej mi to wygląda jak jakiś dom strachów, wow. Okej, no ale też rollercoaster, bo ma tory, umówmy się, okej. Idziemy dalej do kolejnych rollercoasterów, tu mamy jakąś wielką bramę, to jakiś wielki sklepik pewnie z kasami biletowymi, dokładnie. To jest wejście, a! To jest wejście w ogóle pewnie do jakiegoś rollercoastera. Wydaje mi się, że to jest wejście, jak tu prowadzi ścieżka, aż dotąd, czyli to jest wejście do tego małego rollercoasterka dziecięcego. Okej, całkiem spoko pomysł, to oczywiście parking z flagami Polski, jako że wczoraj świętowaliśmy 11 listopada, proszę bardzo, piękne flagi Polski. Idziemy dalej, dalej mamy tutaj stację chyba kolejki, z tego co widzę, dokładnie, wejście. Bye, o Jezus Maria, ktoś brzydko się podpisał. Dobra, wychodzimy sobie tutaj i tu jest stacja kolejeczki, idziemy, gdzie ona się zaczyna, w tą stronę chyba się zaczyna, tak? Uwaga, danger, dobra, wyjście jest tutaj, ale my sobie jedziemy kolejką, ona wjeżdża tutaj do góry, jedzie, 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 jedzie. O, ona jest naprawdę wielka, patrzcie na to, tutaj sobie zjeżdża i jedzie tędy, wjeżdża na maksymalną wysokość, to jest też pewnie jedna z większych kolejek, jakie tutaj widziałem, chyba kilka osób musiało budować, bo jednak jedna osoba nie dałaby sobie chyba rady zbudować przez 15 minut aż tak wielkiej kolejki. Jest ogromna, serio, mega mi się podoba. I tutaj po drugiej stronie mamy oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, wyjście z tej kolejki. Okej, tu pewnie możemy odebrać sobie zdjęcia, tak dokładnie, cennik, małe zdjęcie, duże zdjęcie, pewnie coś w tym stylu, pięknie to zrobione. Idziemy dalej do tej kolejki, o której wcześniej wam mówiłem podczas budowania, która jest naprawdę superancko zrobiona. Wyjścia, gdzie jest wejście, powiedzcie mi, tędy się gdzieś wchodzi chyba, co nie? Tak, tutaj się idzie, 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 idzie. Tu są oczywiście osoby, które budowały ten rollercoasterek, ten brązowy, no i wchodzimy do niego. Wejście, kolejka strachu, czyli to jest kolejka strachu, ma oczywiście jakieś wagoniki, w ogóle całkiem fajnie zbudowane, fajnie, że o tym pomyśleliście. I wjeżdżamy sobie na maksymalną wysokość, tutaj pomagałem budować wcześniej podpory, pewnie widzieliście. Wjeżdżamy, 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 zjeżdżamy, wjeżdżamy znowu na górkę, idziemy, tutaj mamy zakręt, górka, dół, górka, zakręt, zakręt, jedziemy prosto, tu pewnie jakieś hamulce i tutaj patrzcie, jaki dziwny, straszny pewnie zjazd, idziemy dalej, tutaj już jest prosto, tu już chyba na lajcie, już chyba się wyhamował troszeczkę, tutaj pewnie są hamulce powoli, no i wjeżdżamy z powrotem na... Nie, jeszcze jedna, jeszcze pętla tutaj jest na końcu, wow, tego się tutaj nie spodziewałem kompletnie, ale o to chodzi w kolejkach, żeby był element zaskoczenia, więc proszę bardzo, tutaj mamy jeszcze pętlę i kończymy przejazd. Dalej tutaj z tego co widzę mamy Hyperiona z tyłu, jeśli mi się dobrze to wydaje, powiedzcie mi, czy dobrze mi się wydaje. Bajk babek był dłuższy, ale ktoś mi niszczył. Tak, to mi się wydaje, że to jest ewidentnie Hyperion, spójrzcie na niego, choć nie, to powinien być dalej, ale no mimo wszystko ten wjazd wygląda i kolorek, jak naprawdę to by był Hyperion. Tu mamy pewnie jakieś drewniane rollercoasterki z tego co widzę dokładnie i właściwie drewniane, to właściwie tu jest drewniane, nie, to nie jest drewniane, to jest jakaś kebab chyba, to jest kebab czy pizza, powiedzcie mi. A, to jest pizzeria! Lol, ktoś budował pizzerię, tego się nie spodziewałem, całkiem fajnie, że to ogarnęliście. Fajnie, że mamy tutaj również takie rzeczy w tym, to właściwie nie, to nie jest park rozrywki, to miał być tylko rollercoaster, no ale no dobra, zrobiliście coś takiego, to spoczko. Dalej mamy tutaj jakiś wielki czerwony rollercoaster, który sobie tutaj dziwnie jakoś jedzie, bo daliście złe tory napędowe, to nie są te tory, które powinniście dać. Ziomeczki, jeśli chcecie napędzać tory, jeśli chcecie napędzać rollercoaster, to nie dajecie torów aktywacyjnych, tylko dajecie tory zasilane, dopiero one są w stanie napędzić naszą kolejkę, bo inaczej będzie się działo to, co tutaj widzicie, że się dzieje, po prostu one tak się będą chwiać i tyle. Także pamiętajcie, używajcie tych torów, zasilanych torów, dokładnie. Dobra, sprawdzamy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj chyba budował Skylek fotografię u Skyleka. To jest takie wielkie, że tu normalnie chyba muszą być fotografie z całego parku.
Okej, idziemy dalej do kolejnego rollercoasterka, który jest chyba gdzieś w tym miejscu, jakiś żółto-czerwony, który się znowu przyjeżdża przez jakąś wielką żabę, czy tam jakiegoś wielkiego jaszczura. Jedzie się tędy, tu się spada w ogóle, tu się wjeżdża znowu na górę, tu jakaś taka wielka ósemeczka, czy tam eska i na maksymalną wysokość normalnie, pewnie znowu ekstremalny strasznie rollercoasterek. Ten drewniany, który budowaliśmy, który pomagaliśmy budować tutaj jakiemuś ziomkowi wcześniej, go już widzieliśmy, całkiem fajnie zrobiony, szkoda, że nie działa, bo jest z tego co widzę wyłączony, mogło się tutaj dodać troszeczkę pochodni, żeby on działał. Tutaj taki jakiś mały w tom i z powrotem, bumerang, można tak go normalnie nazwać. Ten wjeżdża tylko do góry chyba, tak, ten wjeżdża chyba tylko do góry, a nie! Patrzcie na niego, kurde bele, chcę się nim przejechać, ten wygląda dosyć ciekawie, więc biorę wagonik, wchodzimy sobie tutaj i idziemy się nim przejechać, zobaczymy, co tutaj jest. Także wjeżdżamy na maksymalną wysokość, uwaga, i tam wjedziemy pewnie w jakiegoś ufolutka z tego co widziałem, wow! Dobra, teraz tak, spadamy na dół, wow! Ale emocje! I wjeżdżamy w jakieś wielkie... Nie, to nie wjeżdżamy w ufolutka, to jest jakiś inny rollercoaster. Czy tym jedziemy sobie tutaj i tu się zatrzymujemy? No dobra, ale obok był taki ufoludek, którego wcześniej widziałem. Szkoda, że tutaj gościu go nie skończył, ale zapowiadał się mega kozacko, normalnie jakiś alien coaster i tu jakiś wielki, drewniany rollercoasterek, który tworzy taką wielką ósemkę normalnie. Spójrzcie, tu jedzie, jedzie, jedzie tutaj do góry nogami, tutaj z powrotem zawraca i z powrotem do tego miejsca, w którym się zaczynał. Kto to budował, powiedzcie mi? Budował to Kupas. Okej, Kupasie, bardzo fajny rollercoaster, podoba mi się bardzo. Tutaj pewnie jakiś taki, wow, to ej, patrzcie, jaka świetna praca, to pierwszy raz widzę, szczerze mówiąc nie wiedziałem tego, jak budowaliśmy. Patrzcie, to są jakieś dwa portale normalnie, czyli to normalnie jakiś rollercoaster z portala i tu mamy jakiś ogromny wagonik z gościem, który się cieszy, że na nim jedzie. To mi się bardzo podoba, świetna praca, szkoda, że nie ma żadnego niku osoby, która go budowała, ale ogólnie praca jest genialna. Dobra, dalej mamy ten mały, o którym wcześniej wspominałem, tutaj pewnie jakiś sklepik znowu z pamiątkami, zapewne tak, ktoś go pewnie zniszczył niestety, no nic na to nie poradzę. Tutaj sklepik z biletami oczywiście, wejście, wyjście, by Ania BB, wchodzimy i mały rollercoasterek, taki chyba rodzinny można powiedzieć, i możemy się nie przejechać, możemy się nie przejechać, trochę wolno wjeżdża, nie, to powinien wjeżdżać wolno do góry i tutaj uwaga, zaraz będzie straszny zjazd, uwaga, woohoo! Ale ekstremalny ten rollercoaster, serio, spójrzcie na to, dobra, i tu jest koniec, pewnie kolejna przejażdżka, kolejną przejażdżkę można sobie zabrać, tu oczywiście jest parkinżek, no i wydaje mi się, że nie widziałem tylko tych dwóch rzeczy, czyli nie widziałem sklepiku by Motylek 19, w którym możemy pewnie kupić Fantę, myślałem, że zdjęcia, Fanta, popcorn, jedna cola, chipsy, plecak 10 zł, 10 żelaza tak właściwie, okej, cola tania dosyć, jedno żelazo to mi się podoba taka cena. I tutaj mamy co? Tutaj mamy odgapiony pomysł, nie pozdrawiam go, tu mamy kebab, okej, czyli tu mamy kebab zbudowany przez nie mam pojęcia kogo, bo niestety nie ma niku, ale całkiem fajnie, że ogarnęliście również coś takiego. I myślę, że jeśli chodzi o te rollercoastery, to właściwie nie, to niebieski widziałem, właściwie wszystkie już widziałem, także posłuchajcie. Jeśli chodzi o te rollercoastery, to byłoby na tyle. Na tle tego znaku Iron Land, czyli nazwa tego parku rozrywki, który budowaliśmy, się z wami żegnam, dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, piszcie w komentarzu, co może być, jaki może być jeszcze pomysł na odcinek tej serii, dajcie znać koniecznie, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcineczku. Zostawcie subskrypcję na koniec, łapeczkę w górę, jeśli jeszcze tego nie zostawiliście. No i widzimy się jutro, pa pa, dzięki, że byliście, cześć!